To koszmarna kawalkada, dzika gonitwa po niebie. To przerażająca zjawa, która zwiastuje cierpienie. To przelatująca plaga, która sieje spustoszenie. Potępiona armia, błąkająca się po świecie. To koszmarna kawalkada, dzika gonitwa po niebie. To przerażająca zjawa, która zwiastuje cierpienie. To przelatująca plaga, która sieje spustoszenie. Kompania śmierci, nie oglądaj się za siebie.
Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach Wiedźmin trzy Dziki Gon. Jesteśmy teraz wraz z Triss w magazynie pewnego kupca, który zrobił nas, brzydko mówiąc, w chuja i nasłał nas łowców czarownic i musimy teraz go spotkać.
Nie! Nie zabijajcie mnie, panie! Oni mnie zmusili. Jakbym im nie powiedział, to by mi spalili dom i magazyny. Łowcy czarownic nie znają litości. Oszczędź mnie! Nie upodabniaj się do tych morderców!
Zamknij się. Powinienem cię zabić. Ale z twojego trupa pożytek miałyby tylko mewy, dlatego zapłacisz podwójną stawkę.
Dobrze. Macie tu pieniądze.
A teraz precz stąd.
Dziękuję, Geralt.
Nie ma za co. Nie idziemy jej pouczyć.
Nie ma za co. Cieszę się, że mogłem pomóc.
Też popełniam błędy.
Wiesz, cały czas się zastanawiam, kto mógłby wiedzieć coś na temat Ciri. I chyba wpadłam na dobry pomysł. W mieście jest pewna onejromantka, Corinne Tilly. Ponoć bardzo dobra.
Nigdy nie miałem zaufania do zdolności śniączek.
Corinne jest bardzo skuteczna. Przynajmniej spróbuj. Przyjęła zlecenie niedaleko stąd. Pójdziesz wzdłuż kanału w kierunku przeciwnym do targu rybnego. Dom stoi niedaleko mostu. Jego właściciel to bogaty bankier de Jongher.
Nie pójdziesz ze mną?
Mam parę spraw do załatwienia.
Kolejny magazyn ze szczurami?
W każdym razie nic, z czego mogłabym się cieszyć. Taki czas.
Przynajmniej nie narzeka jak Keira Metz.
Miło było znów cię zobaczyć.
I ciebie, Geralt.
Mam nadzieję, że to nie było jedyne spotkanie.
Idź już lepiej, zanim Corinne zaszyje się w jakiejś kryjówce.
A gdybym chciał cię znaleźć?
Mieszkam na Okrawkach, za targiem rybnym. Będzie mi bardzo miło, jeśli do mnie zajrzysz.
W takim razie do zobaczenia.
Okej. Dobra, idziemy odszukać śniączkę. Ile my mamy expa teraz? No brakuje nam jeszcze pięćset, żeby nałożyć nowy secik. I to już będzie coś. Stos Novigradu ukończone. Dobra. Idziemy tutaj od razu w sumie, bo w sumie co, co z misji możemy innego robić? No nic właściwie, to jest na siódmy poziom w ogóle, błagam, musimy to zrobić teraz.
A to pech.
Jak tam wejść tylko do niej? Tutaj.
Znalazłeś się tu przypadkiem, czy czegoś szukasz, wędrowcze?
A kto pyta?
Rudolf de Jongher. Z tych de Jongher. Moi przodkowie kładli podwaliny pod Novigrad. Jestem właścicielem największego banku w tym mieście.
Nie prosiłem o rekomendację.
Mój ojciec mawiał, wszyscy powinni znać twoje zasługi, syn. Nie ukrywaj ich przed światem.
Szukam Corinne.
Szukam Corinne Tilly.
Dobrze trafiłeś, bo Corin jest w moim domu. Od kilku dni śni jego historię.
Jesteś bankierem, a nie historykiem. Po co chcesz znać historię domu?
Widzisz, kupiłem tę nieruchomość niedawno. Kosztowała majątek, a potem okazało się, że w tym domu straszy. Boję się, że jest nawiedzony.
Mogę ci pomóc.
Jakie są objawy?
Rozmaite. W nocy słychać jakieś chichoty. Na strychu jakby ktoś przesuwał meble, a w zeszłym tygodniu, nie uwierzysz, w salonie znalazłem ludzkie odchody.
No to raczej nie duch.
Nie interesuje cię, co tam się dzieje? Dlaczego sam tego nie sprawdzisz?
Jestem bankierem, a nie żołnierzem. Boję się przeklętych domów. Poza tym Corinne prosiła, żeby jej nie przeszkadzać.
Chciałbym tam wejść i rozejrzeć się.
Zwykle nie wpuszczam obcych do mojego domu, ale po dwóch mieczach miarkuję, żeś wiedźminem, więc chyba znasz się na rzeczy. Wchodź.
Ciekawe, co by się stało, jakbyśmy zdjęli jeden miecz.
Drugi miecz masz na wypadek, gdyby pierwszy się
Wow. Dobra, nie okradamy go oczywiście. Nie po to to weszliśmy.
Odłóż to, błagam. To krew. Nie rozlewaj jej, proszę.
Bożątko. Jakaś siostra Janka może.
Obudź się, to tylko sen. Obudź się.
Można przerywać taki trans? No ja nie wiem.
Lalka. Poddasze.
Wow, creepy tutaj jest.
W takim razie rzućmy okiem na ten strych.
Przestań. Odejdź stąd. Nie rób tego. Zostaw.
Wow. To jest porządko po prostu.
Regał zostawia przejście do pokoju obok.
Ale można go rozwalić znakiem art, prawda? Ale, badasowe wejście. Coś tutaj mamy. Co to jest w takiej skrzyni? Ja tylko zobaczę. A, butelka wody. Rysunek kołyski. Coś jeszcze tutaj świeciło się tam? Nie. Eee, gdzie jest to coś? To patrzyłem? Chyba patrzyłem. O, tu jest rysunek, Boże.
Dziwne to wszystko. Lalka na rysunku leży w kołysce. Może powinienem rozejrzeć się za tą kołyską.
Okej, chyba jej tutaj nie ma. Podejrzewam, że będzie piętro niżej. Kołyska. Jako taka.
Odłóż to, błagam. To, to krew. Nie rozlewaj jej, proszę.
Tutaj? Będzie? A jakże. Wow.
Kolejne arcydzieło. Piec i czarne palenisko. Uwielbiam takie zagadki. W takim razie trzeba by znaleźć piec.
Przestań.
Gdzie jest piec?
Odejdź stąd.
Na dole pewnie jest piec.
Nie rób tego.
Tak bym stawiał.
Zostaw.
A może i nie? Może w piwnicy? Poniżej. No, użyj. Jest i piec.
Uhu.
Jezus.
Przestraszyłeś się?
Trochę.
Przestraszyłeś się, co? Widzę, że się przestraszyłeś. Taki dzielny, a się przestraszył małej Sary, ale fajnie.
Nie rób tego więcej, mała Saro, bo ktoś się przerazi i zrobi ci krzywdę.
Dlaczego ma mi ktoś robić krzywdę? Co to, pobawić się już nie wolno?
W co ty się bawisz?
<laughs> Tamta pani poszła spać, a ja jej zesłałam straszne sny i nie pozwalam się obudzić. Umiem tak zrobić. <laughs> Śmieszne, co?
Bardzo śmieszne. <laughs> Tyle, że ja muszę porozmawiać ze Śniączką i chciałbym, żebyś pozwoliła jej się obudzić.
Mała Sara nie chce jej budzić. Mała Sara chce się bawić.
Wiem, kim jesteś.
Masz szczęście, że ja akurat wiem, że jesteś niegroźnym bożątkiem, ale inni mogą nie wiedzieć i wtedy...
A ty skąd niby wiesz, że jestem bożątkiem? Skąd? Skąd? No skąd?
Wyglądasz jak bożątko, zachowujesz się jak bożątko, po prostu jesteś.
Po prostu jesteś bożątkiem.
Przez ciebie śniączka ma koszmary, z których nie może się wybudzić. Dlaczego ją dręczysz?
Wcale jej nie dręczę. Straszne sny są fajne. Ja najbardziej uwielbiam, jak we śnie goni mnie wielka kura z takimi czerwonymi...
Dlaczego się zagnieździłaś w nawiedzonym domu?
Powiem ci tajemnicę. Ten dom wcale nie jest nawiedzony. Ja tylko udaję, żeby wszyscy tak myśleli. No bo stał sobie pusty, to w nim zamieszkałam. A potem przyszedł ten ważniak z banku i go kupił. Nie lubię mieszkać z bankierami, no to postanowiłam trochę go nastraszyć. Tak malutko.
Ale bankier boi się bardzo. Zapłacił za ten dom dużo pieniędzy i tak łatwo go nie zostawi. Dlatego musisz sobie poszukać innego miejsca.
Ale ja nie chcę! Nie chcę, nie chcę!
W takim razie sam cię wyrzucę. Good guy Geralt.
Novigrad to nie jest miejsce dla bożątek, ale jeśli chcesz tu mieszkać, twoja sprawa. Dogadamy się.
Dogadamy? A jak niby?
Dasz spokój śniączce, a ja powiem właścicielowi, że dom jest nawiedzony i nie sposób zdjąć z niego klątwy.
O ja, powiesz mu tak? A jak ci nie uwierzy?
Jestem wiedźminem, uwierzę mi.
Tak, tak, tak! Zrób tak, a ja obiecuję, że nie będę dręczyła twojej koleżanki. Ani Dudu. Jesteś bardzo ładny, wiesz?
<laughs> Dzięki.
Nieczęsto to słyszę. Dzięki.
A teraz idź obudzić śpiocha. Nie będę jej przeszkadzała. Obudzi się.
Okej. No spoko, mi to w sumie nie zależy na tym domu. Niech se koleś ma z nim problemy dalej. Bożątko nie jest groźne. I tyle. To nie jest na pewno potwór taki jak Sukub, który nawet w obronie własnej, ale zadręczał ludzi. Siembre, pani śpiochu.
Kim jesteś?
Przysłała mnie do ciebie Triss Merigold.
Matko, dręczyły mnie jakieś potworne koszmary. Miałam poznać historię tego domu, podczas gdy śniły mi się meble, które chciały mnie pożreć. Brzmi idiotycznie, ale we śnie było to całkiem realne i wcale nie zabawne.
To dzieło bożątka. To ono sprawiło, że ludzie uznali dom za nawiedzony, a potem zainfekowało cię swoimi głupimi żartami we śnie.
Szczęście, że udało ci się mnie obudzić.
Znam wiedźmińskie sposoby na takie stworki.
Bardzo ci dziękuję. Te sny były okropne. Mogę się jakoś odwdzięczyć?
Szczerze mówiąc tak. Szukam pewnej dziewczyny, którą widziano w Novigradzie.
Spróbuję ci pomóc. Tylko najpierw muszę zmazać opary tych obłąkanych snów. Znajdziesz mnie w karczmie Złoty Jesiotr. Tam wynajmuję pokój.
Okej.
A więc jesteśmy umówieni.
Dobra, idziemy jeszcze typowi powiedzieć, że... Że nic z tego, dom jest nawiedzony. Ciekawe, czy będziemy mogli skłamać, w sensie powiedzieć mu prawdę, że to tylko bożątko. I że łatwo to wypędzić, ale to by było chamskie.
Widziałem, że Corinne Tilly wyszła, ale nie chciała nic mówić. Czy to znaczy, że sprawa załatwiona, czy wręcz przeciwnie?
No, chamskie możemy mu powiedzieć. Dobra, niech będzie.
I tak i nie. Co prawda udało mi się uwolnić Corinne z łap demona, ale dom w dalszym ciągu jest nawiedzony.
Corinne wyśniła jego przeszłość?
Tak. Jest tak makabryczna, że nie chciała o tym mówić. Nikt nie powinien tu mieszkać.
Tyle koron na niego poszło. No, ale cóż, na biednego nie trafiło.
No i dobrze. Dobra, idziemy chyba spotkać się z Corinne. No bo co innego możemy robić na chwilę obecną?
Kiedy ostatni raz myłeś włosy?
Lukrowane ciasteczko.
Na razie trzeba wbić przynajmniej czternasty poziom. Może wtedy... Wow. Co, co to jest ten magazyn dalej? Jeszcze z niego szczury wybiegają? Wow, niesamowite. Sorry. Okej, idziemy tutaj. I tu jest chyba karczma. Byliśmy chyba tutaj.
Coś mi na nieludzia wyglądasz.
Brawo, Wiedźminie!
Szukaj swoich za murami.
Mam temat na kolejną balladę.
Można?
Zależy co.
Szukam kogoś, kto płynie na Skellige. Chcę się tam zabrać.
Nie, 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 nie.
Moja Atropos płynie na Ard Skellig. Wiozę zboże, ale cicho sza. Masz pieniądze?
Muszę zdobyć. Za tysiąc można popłynąć.
Muszę zdobyć pieniądze.
Słusznie, bo za darmo to ja nawet dupy w bali nie zamoczę, a co dopiero na Skellige płynąć.
No nie, ja...
Wesoła jest w tym mieście na tym samym poziomie, co higiena osobista jej mieszkańców.
Pewnie ci lepsza oferta, ale ja nie, nie chcę tego, tej misji na razie. Na razie sen w wielkim mieście. Bardzo fajnie tutaj. Te karczmy są najlepsze po prostu, jeżeli chodzi o... Jeżeli chodzi o e, klimat. O, byliśmy gdzieś w tym pokoju i się zastanawialiśmy, czy warto tutaj w ogóle coś przeszukiwać. Uuu. A cóż to jest?
Tutaj przeprowadzam seanse śnienia.
Nigdy nie byłem świadkiem czegoś takiego, a tym bardziej nie brałem udziału w takim seansie.
Pokieruję tobą. Najpierw musimy się dostroić. Ja będę zadawała pytania, a ty będziesz odpowiadał. Ważne, żeby twoje odpowiedzi były szczere, płynące z głębi serca.
I teraz... Teraz pytanie. Eee, co prawda Triss nam ją poleciła, a co jeżeli to jest jakiś szpieg? I opowiem wszystko o Ciri, a... Ale w sumie teraz kto szuka Ciri? Cesarz, a my pracujemy dla cesarza, dobra. Opowiedz mi o śnieniu.
Opowiesz mi, na czym polega twój dar?
Trudno to opisać. Najpierw staram się zrozumieć więzi, które łączą daną osobę z obiektem, o którym mam śnić. Zadaję dużo pytań. Staram się nazwać uczucia, emocje. Ważna jest szczerość, ale i tak ludzie nie chcą opowiadać o niektórych sprawach, a innych nawet sobie nie uświadamiają.
A co widzisz we śnie?
To nie jaśnie, lecz klient. Mój dar polega na zsyłaniu właściwych snów. Czasem na prawdziwe wydarzenia nakładają się pragnienia lub koszmary. Trzeba umiejętnie oddzielać ziarno od plew.
To będzie ciekawe. Zaczynajmy.
Zaczynajmy.
Na początek opowiedz mi jedno wspomnienie związane z tą dziewczyną.
Czemu to ma służyć?
Współpracuj, proszę. Opowiedz mi najsilniejsze wspomnienie o...
Ciri. Dziewczyna ma na imię Ciri.
Mm. Pierwsze spotkanie było w Brokilonie. W lesie Driad. E, trenowanie w Kaer Morhen widzieliście. Uratowałem jej życie, to chyba nie raz nawet. Była obecna przy mojej śmierci. Uuu. W sumie nie wiem, które było najbardziej, najbardziej, najsilniejsze wspomnienie. Ale była obecna przy śmierci w Rivii Geralta. Zacznijmy może od pierwszego spotkania.
Kiedyś wykonałem pewne zlecenie. Gdy kazano mi wybrać nagrodę, skorzystałem z prawa niespodzianki. Nie sądziłem, że kiedykolwiek spotkam dziecko, które zostało mi obiecane. Po latach przedzierałem się przez Brokilon. W lesie spotkałem dziewczynkę i na początku nie wiedziałem, kim ona jest. Driady chciały ją zatrzymać i zmienić w jedną z nich, ale woda Brokilonu nie zadziałała w jej przypadku. Ciri wróciła ze mną. Odesłałem ją do jej babki, ale już wtedy byłem z nią bardzo związany.
przeznaczenie?
Coś więcej.
Dziękuję. Czy chcesz podzielić się jeszcze jednym wspomnieniem?
Jasne, aj. Tak.
Tak.
Ja chcę wszystkie usłyszeć.
Nie śpiesz się. Mamy czas.
Zajebista opcja, bardzo, bardzo fajne.
Po drugiej wojnie z Nilfgaardem Ciri straciła rodziców. Nie wiedziałem, co zrobić z małą dziewczynką, więc zabrałem ją do Kaer Morhen. Trening szermierczy i kondycyjny nie mógł jej zaszkodzić. Vesemir od razu ją polubił. Eskel grał z nią w łapki. Pamiętam, jak stała na zrujnowanym murze i luźna cegła usunęła jej się spod stopy. Złapałem ją w ostatniej chwili.
Też to pamiętam. To było w krwi elfów.
Ale najmocniej pamiętam moment, w którym wyszła z pokoju, ubrana w sukienkę.
O tak.
Powiedziała, że jest niedysponowana. Wtedy po raz pierwszy zrozumiałem, że Ciri dorasta, a ja, ja jestem bezradny.
Czy chcesz mi opowiedzieć coś jeszcze?
Tak. To była fajna scena. Bo Triss przybyła do Kaer Morhen i Ciri właśnie zauważyła, że Ciri ma pierwszy okres, czy coś w tym stylu. I właśnie wystroiła ją w sukienkę i powiedziała, że masz teraz prawo do robienia sobie dni przerwy od tych treningów, żebyś po prostu, żebyś po prostu, no, przetrwała ten ciężki okres, prawda?
Tak, myślę.
W takim razie
A kiedyś uratowała mi życie, to ja nie pamiętam. Który konkretnie?
To było już po jej treningu w Kaer Morhen i po tym, jak Yennefer nazwała Ciri córeczką. Zostaliśmy rozdzieleni. Wiedziałem, że jest w niebezpieczeństwie. Śniłem o niej. Znalazłem ją w zamku Stryga.
A, no tak.
Próbowała uwolnić Yen, ale sama została schwytana. Chcieli jej zrobić krzywdę.
To była twierdza Vilgefortza.
Pamiętam, jak walczyliśmy z Ciri ramię w ramię, na schodach śliskich od krwi. Po raz pierwszy odbiła mieczem wystrzelony bełt. Powiedziałem, żeby nigdy więcej tego nie próbowała.
to bardzo przejmujące wspomnienia. Chcesz kontynuować, czy masz dość?
Nie, jestem ciekaw, co powie o... o śmierci swojej.
Chcę mówić dalej.
W takim razie mów, proszę.
To było w Rivii. Właśnie skończyła się druga wojna z Nilfgaardem. Nastroje nadal były niespokojne. W mieście doszło do zamieszek rasowych. Próbowałem coś zrobić, ale nie mogłem powstrzymać wściekłego tłumu. Był tam taki młody chłopak. Przebił mnie widłami. Yennefer też była umierająca. Ciri zabrała nas na łódź. Popłynęliśmy do miejsca, gdzie kwitły jabłonie. I tam nas oboje zostawiła. Wtedy widziałem ją po raz ostatni.
Powiedziałeś, że dziewczyna ma zdolności. Opowiedz mi o nich.
Ja nie jestem tutaj pewien, czy możemy jej tak po prostu opowiadać, no ale... Dobra.
Ona jest dzieckiem starszej krwi.
Potomkinią Falki Krwawej, tej okrutnej rebeliantki, którą spalono na stosie?
Falkę też nawet nazwali Ciri.
Przepowiednie mówią, że z przeklętej krwi wichrzycielki narodzi się niszczyciel światów.
To jest ciekawe.
To tylko legenda.
Wiesz, kiedy legenda przestaje być legendą? Gdy ktoś zaczyna w nią wierzyć. Dobrze, że nie rozpowiadasz o dziewczynie na prawo i lewo.
Właśnie teraz to robię.
Rozumiem. Chcesz opowiadać dalej?
Tak.
Tak, jest jeszcze coś. Kiedyś zapytałem Yennefer, dlaczego nazywają Ciri panią czasów i miejsc. Ona potrafi wędrować między światami. Nie potrafię o tym opowiadać. Niewiele zrozumiałem z tłumaczenia Yen. Wiem tylko, że chodzi o coś więcej niż przenoszenie się do innych miejsc. I że krew Ciri ma niezwykłą moc.
Rozumiem. Chcesz opowiadać dalej?
Dobra, jeszcze poruszymy wszystko.
Tak, jest jeszcze coś. Pamiętam, że Ciri miała kłopot z opanowaniem swoich zdolności. Gdy Yennefer uczyła ją składać proste zaklęcie, Ciri kompletnie zniszczyła szopę przy świątyni. Bardzo się tym przejęła, a to była zwykła stara szopa. Wiem, że długo uczyła się kontrolować umiejętności, ale chyba dotąd nie panuje nad nimi w pełni.
Jezus, nie wiem, czy dobrze robimy opowiadając to.
Rozumiem. Chcesz opowiadać dalej?
Nie. Czy możemy już zacząć?
Oczywiście. Wiedziałam, że ci na niej zależy, ale ton twojego głosu, ukryte emocje...
Kontynuujmy, proszę.
Połóż się wygodnie i spróbuj się zrelaksować. Weźmiesz mnie za rękę i będziesz opowiadał o Ciri. Mów, gdzie według ciebie może być, jakich ma przyjaciół.
Tak. Jeśli Ciri nie mogła mnie znaleźć, na pewno szukała pomocy u przyjaciół.
Kogo masz na myśli?
Jaskier.
Może Jaskier? Bardzo się lubili.
Oczywiście Yennefer i Triss byli na pewno, były, były na pewno bliżej z Wiedźmi, z Ciri niż Jaskier. Jest Jaskier. Co on robi? Gdzie on jest?
O, najpierw śniłem o jaskółce, a potem przyszły koszmary.
A to była jaskółka.
Czasem pojawiają się dodatkowe sny. Nie tylko o przeszłości, ale i o przyszłości.
Jaskółka symbolizuje Ciri. Skontaktowała się z Jaskrem. Nie wiedziałem, że Jaskier jest w mieście.
Ten poeta. Słyszałam o nim. Odziedziczył szałwię i rozmaryn.
Jakiś burdel?
Szałwia i rozmaryn? Gdzie to jest?
Przy wejściu do Novigradu od strony dzielnicy Czerwonych Latarni, tuż za mostem.
Jakieś kroki słyszę.
Jaskier odziedziczył burdel?
Tak słyszałam.
Dziękuję za pomoc.
Dziękuję za pomoc.
Powodzenia, Wiedźminie. Mam nadzieję, że znajdziesz swoją Ciri.
Dobra. Spis cudzołożnic, naprawdę. To zadanie iście jaskrowe. Wow. Dobra, ale słuchajcie, ja myślę, że można zagrać jeszcze w Gwinta przez z karczmarzem.
Coś mi na nieludzia wyglądasz. Szukaj swoich za murami.
Chociaż z nim chyba już graliśmy.
Co poda?
Nie, da się. Tak na koniec odcinka, bo akurat nie ma co robić już za bardzo. E, no i pójdziemy do Jaskra e, w kolejnym odcinku.
Nie jestem głodny, ale chętnie zagrałbym z tobą w gwinta.
Zagrajmy teraz może e, nie potworami, tylko Królestwem Północy. Okej, to jest Scoia'tael. Jeden trzaskający mróz przerzucamy na Vernona Roche'a i może Scoia'tael to ulewny deszcz można wywalić, bo oni mają więcej jednostek e, w zwarciu i strzelających niż katapult. Zwiadowcy z Dolblatana. Puścimy gęstą mgłę na dobry start. O, to jest zajebisty bohater. Szpieg am za zero jakby. To jest mega. Dobra, walniemy jeszcze Zygfryda z Denzel. Fuck. Walniemy jeszcze diało, ale już nic więcej. Zaraz pasujemy po prostu. Mam za mało kart, cholera. Więc kolejna pożoga zeszła.
Hmm. Co teraz? To jest pytanie. Chyba trzeba po prostu spasować. No trudno, jeden klas rozklepał. Przejdzie motyw, ale dwie pożogi zeszły, więcej chyba nie można mieć. A może i można? Dobra. Mam już taktykę tutaj. O cholera, Milwa. To, to Milwa jest, tak? O Boże. My to nie wygramy, no za mało kart nam się jednak trafiło. Możemy tak zrobić, ale to wciąż jest szesnaście. No trudno. O Boże, jeszcze źle puściłem. Dobra, mniejsza o to. Fajnie zagrałem. Nie wiem, przy was po prostu mi nie idzie. Prawda? Nie idzie mi tyle. Dobra, słuchajcie, w kolejnym odcinku idziemy spotkać Jaskra w jego burdelu, w jego własnym burdelu. To jest jakiś cud po prostu. Tak więc cóż, trzymajcie się. No i bywajcie.
Zapachniało powiewem jesieni, z wiatrem zimnym uleciał słów sen.